Dobra, hajciki, zmodyfikowałem trochę projekt, bo kurwa zawodzi coś, nie? Teraz spróbujemy z czymś takim. Okej, zapisujemy, jazda. Mm. Srebrna taśma tak zwana. Ona konkretnie łączy różne tam rzeczy. Utrzymałaby trochę stabilności. No to teraz. Na razie leci dobrze. Ale G-Force już mnie tu rozpierdala. Okej. Okej. Trochę za słabo mnie wyniosło. No ale dobra. Chuj z tym. Kładziemy się i próbujemy robić orbitę. Aj mu. O kurwa. Wydostać się z atmosfery. Jak to je, jak to jest być tam? Mamy nadzieję, że ci się spodoba. Bo już wkrótce tam wrócisz. Eee, kontrakt ukończony, nie? Dobra, czas zrobić badania. Raport załogi. Proszę bardzo. Otwieramy. Obserwuj maś. Bęk. Zarejestruj temperaturę. Bęk. Jeszcze tu był gdzieś ten barometr. Jest. Zarejestruj dane ciśnieniowe. Bęk. Dobra, to już mamy. Teraz trzeba zrobić orbitę. Nie wiem, czy mi paliwa starczy. Ja pierdolę. Hmm, może nawet manewrów nie mogę robić. Dobra, trudno. To to by było na tyle, nie? Nie.
Co teraz? Kamienie milowe. Nie no, kurwa. Ale chociaż ten jeden kontrakt został ogarnięty, nie? Kasa się przyda. Dobra, lądujemy. Eee. Kurwa, jeszcze w nocy. Dobra, jesteśmy już w atmosferze, ale prędkość dojebałem. Zaraz zobaczycie, kurwa, spadającą gwiazdę, nie? Nawet nie wiem, jak się ustawić. Paliwo. A, kurwa. Gdzie to jest? Odłączamy silnik. Przekręcamy się. Zamknij. Zamknij, kurwa. Zamknij! O! I teraz. Teraz sobie możesz lecieć, nie? Właśnie po to ta osłona termiczna tu była, nie? Przy takiej prędkości dwa tysiące sto metrów na sekundę, jakbyśmy wpadali, to by mi rozjebało te wszystkie pojemniki, nie? Cała nauka poszłaby się jebać. Mm, ostre hamowanko. Dobra, wezmę sobie na widok ten. Kurwa, nic nie widzę. Mogłem te żaróweczki zamontować, Duracella, nie? Nie wiem, no chyba gdzieś tak przy trzech kilometrach będę odpalał ten spadochron. Spróbuję trochę zwolnić, ruszając się na każdą możliwą stronę. Tylko nie to. O, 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 o. Co to kurwa było, nie? No dobra, trzy kilometry zaraz będą, odpalamy spadochron. Już sobie niech leci, nie? Eee. No to chociaż lot suborbitalny został zaliczony, no to zawsze, zawsze kurwa coś, no wcześniej oni nie wiedzieli, co to jest lot suborbitalny, a no proszę bardzo, bang i gotowe. Mm. Hehe, światełko. No nic nie widać. E. O, wylądowaliśmy. Odzyskujemy pojazd. Akcji.
Proszę bardzo, czterdzieści trzy punkty nauki. No już prawie milion kasy mamy, nie? Elegancko. Trzeba zobaczyć, czy misje jakieś ciekawe weszły. Silnik turbo odrzutowy. No, nie, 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 nie. Dobra. Dobra, to na razie by było na tyle. Muszę usprawnić projekt. Zwiększyć trochę, może tamten ten mniejszy silnik, może wrzucę, bo ten za dużo paliwa żre. Dodam jeszcze zbiornik. No, to lot orbitalny zaliczymy w następnym odcinku. Dzięki za uwagę, hajty, trzymajcie się, elo.